Współczesny świat zmaga się z zagrożeniem, które nie nosi munduru i nie wymaga tradycyjnego uzbrojenia. Dezinformacja, rozumiana jako świadome rozpowszechnianie fałszywych lub manipulacyjnych informacji, stała się jednym z kluczowych narzędzi Federacji Rosyjskiej. Dla polskiego społeczeństwa i instytucji państwowych stanowi ona poważny problem bezpieczeństwa, będący elementem kompleksowej strategii wojny informacyjnej, prowadzonej de facto od ponad dekady. Operacje dezinformacyjne Federacji Rosyjskiej skierowane przeciwko Polsce nie są zjawiskiem nowym. Analitycy wyznaczają początek skoordynowanych, zaplanowanych działań na rok 2014, kiedy to w wyniku aneksji Krymu i wojny hybrydowej na Ukrainie Moskwa zdecydowała się na eskalację kampanii informacyjnej wobec krajów zachodnich, w szczególności członków Unii Europejskiej i NATO. Polska, ze względu na swoje geograficzne położenie, wspólną granicę z Ukrainą oraz znaczącą rolę w Sojuszu Atlantyckim, stała się jednym z priorytetowych celów tego typu działań. Skala rosyjskich operacji dezinformacyjnych jest zdumiewająca. Już w pierwszym kwartale roku 2024 rosyjska machina propagandowa wyprodukowała około 34 milionów wpisów w mediach społecznościowych. To oznacza średnio około 377 tysięcy wpisów dziennie, bez przerwy. Rozmach tego działania można sobie uświadomić, przypatrując się liczbie zaangażowanych zasobów ludzkich i finansowych. Federacja Rosyjska dysponuje tym, co eksperci określają mianem ekosystemu dezinformacji, który obejmuje zarówno oficjalne media państwowe, działania specjalnych służb, jak i zaangażowanie podmiotów prywatnych oraz sieci powiązanych aktorów pozostających pod kontrolą Kremla. W samej Polsce funkcjonują co najmniej 22 polskojęzyczne kanały na platformie Telegram, regularnie rozpowszechniające prokremlowskie narracje. Śledzi je ponad 150 tysięcy użytkowników, a treści publikowane na tej aplikacji nieustannie trafiają do innych serwisów społecznościowych, gdzie mogą osiągnąć skalę milionów potencjalnych odbiorców. Rosyjskie operacje dezinformacyjne nie polegają jedynie na publikowaniu fałszywych wiadomości czy szerzeniu kłamstw. Zamiast tego stanowią one element zaplanowanej strategii, której celem jest wpływanie na percepcję rzeczywistości, kształtowanie postaw społecznych i ostatecznie osłabienie wiary w instytucje demokratyczne. Mechanizmy działania tych operacji są wyrafinowane i wielowarstwowe. Pierwszym elementem jest zaangażowanie infrastruktury medialnej kontrolowanej bezpośrednio przez państwo. Telewizja RT, znana jako Russia Today, oraz agencja Sputnik prowadzą od lat kampanie dezinformacyjne skierowane wobec Polski. Materiały dystrybuowane przez te kanały są następnie rozpowszechniane przez sieci farm trolli i konta fałszywych użytkowników. Warto wyjaśnić, czym są farmy trolli. Są to organizacje, których pracownicy są wynajęci specjalnie po to, aby w zmieniających się zespołach, pracując w 12-godzinnych zmianach, tworzyli fałszywe konta w mediach społecznościowych i rozpowszechniali wiadomości zgodne z rosyjską linią propagandową. Każdy z pracowników otrzymuje jasne wytyczne dotyczące tego, jakie treści mają być publikowane, a ich niezgodność z poleceniami wiąże się z grzywnami finansowymi. W przypadku tzw. Internet Research Agency, którą założył i finansował Jewgenij Prigożyn, pracownicy pracowali w warunkach przypominających więzienie, pod stałym nadzorem i kontrolą. W roku 2024 wywiad rosyjski wdrożył również zaawansowaną operację o nazwie Storm 1516, która polegała na tworzeniu całkowicie fałszywych serwisów informacyjnych, podszywających się pod znane redakcje, takie jak BBC, ABC News czy nawet Euronews. W ten sposób fałszywe artykuły trafiały do czołówek wyszukiwarek, przy czym czytelnicy nie byli świadomi, że czytają materiał propagandowy pochodzący z Moskwy. Rzeczywistość operacji dezinformacyjnych jest bardziej skomplikowana niż zwykłe rozpowszechnianie kłamstw. Eksperci określają to zjawisko jako manipulację informacją, która opiera się na czterech filarach. Po pierwsze, są to działania samego aparatu państwowego Federacji Rosyjskiej, w tym sieć dyplomatyczna i oficjalne stanowiska. Po drugie, bezpośrednie zaangażowanie mediów kontrolowanych przez państwo. Po trzecie, rozbudowany ekosystem dezinformacji obejmujący pozarządowe organizacje sterowane przez rząd oraz prywatne przedsiębiorstwa zajmujące się produkcją i rozpowszechnianiem propagandy. Po czwarte wreszcie operacje wywiadowcze, w których rosyjskie służby specjalne tworzą sieci fałszywych tożsamości i kont w mediach społecznościowych. Kluczową rolę w rozprzestrzenianiu dezinformacji odgrywają media społecznościowe, zwłaszcza platformy takie jak Telegram, Twitter, Facebook, Instagram i TikTok. Algorytmy tych platform, zaprojektowane do maksymalizacji zaangażowania użytkowników, niezamierzenie wspierają rozprzestrzenianie treści wzbudzających silne emocje, a dezinformacja jest przede wszystkim narzędziem emocjonalnym. Naukowcy zajmujący się tym zjawiskiem wskazują, że osoby rozpowszechniające fałszywe informacje w niewielkim stopniu kierują się logiką czy faktami, lecz raczej strategicznie manipulują strachem, gniewem i nieufnością. Rosyjskie operacje dezinformacyjne wobec Polski nie skupiają się głównie na promocji wizerunku Federacji Rosyjskiej. Zamiast tego koncentrują się na podważaniu zaufania do polskich instytucji demokratycznych, NATO, Unii Europejskiej i w szczególności na pogłębianiu polaryzacji społecznej wśród Polaków. Kampanie te są dokładnie dostosowane do polskiego kontekstu kulturowego, politycznego i społecznego. Według ustaleń Komisji do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich i Białoruskich główne narracje dezinformacyjne obejmują szereg wątków. Po pierwsze, istnieje systematyczne podważanie wartości badań naukowych i atakowanie środowiska naukowców. Po drugie, obserwuje się angażowanie polityków w rolę ekspertów klimatycznych przy jednoczesnym marginalizowaniu głosów rzeczywistych naukowców. Po trzecie, rozpowszechnianie teorii spiskowych. Po czwarte, manipulowanie danymi i przerzucanie odpowiedzialności na inne podmioty i instytucje. Wśród najpopularniejszych narracji Mających na celu osłabienie poczucia bezpieczeństwa w Polsce są opowieści o tym, że Polska jest w stanie wojny z Rosją, że Ukraina wciąga Polskę w konflikt poprzez celowe działania, mające prowokować Warszawę do zaangażowania się w walkę. Po nagłośnieniu przez Warszawę incydentu z dronami rosyjskimi w nocy z 9 na 10 września 2025 rosyjskie kanały dezinformacyjne natychmiast rozpowszechniały twierdzenia, że naruszenie polskiej przestrzeni powietrznej dokonane zostało na polecenie Kijowa i stanowiło prowokację mającą wciągnąć Polskę do bezpośredniego konfliktu zbrojnego z Federacją Rosyjską. Szczególnie niebezpiecznym wątkiem jest intensywne rozpowszechnianie antyukraińskich nastrojów wśród polskiego społeczeństwa. To stanowi element rozszerzonej kampanii mającej na celu osłabienie polsko-ukraińskiego sojuszu strategicznego i zniechęcenie Polaków od wspierania Ukrainy w jej walce z rosyjską agresją. Według analiz przeprowadzonych przez naukowców z Uniwersytetu Marii Curie, Skłodowskiej i badaczy zajmujących się dezinformacją, już w roku 2023 wiele polskich mediów niezależnych od państwa publikowało materiały zawierające elementy rosyjskiej propagandy lub były podatne na rozpowszechnianie takich treści. Zasięg rosyjskiej dezinformacji w Polsce sięga dziesiątek milionów ludzi. Podczas incydentu z naruszeniem polskiej przestrzeni powietrznej przez rosyjskie drony w roku 2025 treści promujące rosyjskie narracje o rzekomej ukraińskiej prowokacji osiągnęły łączny zasięg ponad 6 miliardów wyświetleń. Najbardziej radykalne posty zawierające mowę nienawiści wobec Ukraińców sięgnęły ponad 1 500 000 użytkowników. Wzrost zaangażowania użytkowników mediów społecznościowych w rozpowszechnianie dezinformacji nie wynika bynajmniej wyłącznie z celowych działań trolli. Wielu zwykłych Polaków, często nieświadomych tego, że dzielą się propagandą, stanowi amplifikatorami rosyjskich narracji. Proces ten, zwany astroturfingiem, polega na tworzeniu pozoru organicznego ruchu społecznego wokół określonej narracji. Treści dezinformacyjne, gdy są skutecznie umieszczone wśród materiałów wyglądających na wiarygodne i autentyczne, rozprzestrzeniają się w społeczeństwie jak wirus bez widocznego źródła propagandy. Dla zrozumienia rosyjskich operacji dezinformacyjnych niezbędne jest uświadomienie sobie, jakie cele strategiczne Federacja Rosyjska stara się osiągnąć poprzez te działania. Nie są to działania spontaniczne ani przypadkowe, lecz część skoordynowanej kampanii sił zbrojnych i służb specjalnych Rosji. Pierwszym celem jest destabilizacja społeczeństwa polskiego poprzez pogłębianie podziałów i konfrontacji. Rosja dąży do tego, aby Polacy byli zdezorientowani, podzieleni i nieufni wobec siebie nawzajem, a także wobec instytucji, które ich reprezentują. W wyniku tego osłabieniu ulega społeczna jedność, a osiągnięcie społecznego konsensusu w sprawach istotnych dla bezpieczeństwa kraju staje się trudniejsze. Drugim celem jest osłabienie zachodniej jedności i sojuszy, szczególnie NATO i Unii Europejskiej. Poprzez rozpowszechnianie narracji o tym, że Zachód jest zdegenerowany, niemoralny i imperialistyczny, Rosja stara się podważyć legitymację tych instytucji i zniechęcić członków do wspólnego działania.
Dezinformacja ma na celu osłabienie wiary w wartości demokratyczne i wspólne interesy. Trzecim celem jest osłabienie wsparcia dla Ukrainy. Rosja stara się zmobilizować społeczeństwo polskie do naciskania na rząd w kierunku zmniejszenia lub wstrzymania pomocy dla Ukrainy. Czwartym celem jest wpływanie na procesy decyzyjne poprzez dewaluację faktów i nauki. Poprzez rozpowszechnianie pseudonaukowych teorii, atakowanie środowiska naukowego i promowanie antyekspertyzmu, Rosja uniemożliwia racjonalne, oparte na faktach podejmowanie decyzji przez społeczeństwo i władze. W takich warunkach zamiast faktów społeczeństwo kieruje się intuicją, strachem i emocjami, którymi łatwiej można manipulować. Rosyjska propaganda wykazuje pewne charakterystyczne cechy, które powtarzają się w niezliczonych wariacjach. Po pierwsze, bardzo często podaje prawdziwe fakty, ale obudowuje je w manipulacyjną narrację, przyprawiając je szczyptą kłamstwa i ładując emocjonalnie. W ten sposób ostateczny produkt wydaje się wiarygodny i może łatwo przejść test krytycznego myślenia niezbyt ostrożnego odbiorcy. Po drugie, rosyjska propaganda stosuje technikę zwracanego zwierciadła, polegającą na odwróceniu kierunku krytyki. Gdy Zachód krytykuje Rosję za naruszenia praw człowieka, Rosja twierdzi, że sama jest ofiarą prześladowań Zachodu. Tak było na przykład po masakrze w Buczy na Ukrainie, gdzie rosyjskie media i propagandyści rozpowszechniały twierdzenia, że to były inscenizacje zorganizowane przez ukraińskie służby bezpieczeństwa. Po trzecie, propaganda zawiera element teorii spiskowych, które apelują do naturalnej ludzkiej tendencji do szukania ukrytych prawd i potajemnych sił stojących za publicznie obserwowanymi zdarzeniami. Osoby podatne na dezinformacje, często spychane na margines społeczny lub będące ofiarami niekorzystnych warunków ekonomicznych, są szczególnie podatne na tego typu narracje. Po czwarte, rosyjska propaganda jest wysoce segmentowana. Inna wersja narracji jest dostarczana do Polski, inna do Niemiec, a jeszcze inna do krajów globalnego południa. To podejście oparte jest na głębokim zrozumieniu kulturowych, historycznych i politycznych kontekstów poszczególnych krajów i społeczeństw. Po piąte, propaganda rosyjska wykorzystuje elementy rzeczywistych problemów społecznych i politycznych, ale przedstawia je w świetle sprzyjającym Rosji. Operacje dezinformacyjne Federacji Rosyjskiej wymagają znaczących zasobów finansowych i ludzkich. Władze Federacji Rosyjskiej przeznaczają coraz większe sumy na media i propagandę. W projekcie budżetu rosyjskiego na rok 2026 rząd zamierza przeznaczyć 1,7 miliarda dolarów na media, co stanowi wzrost o 6,7% w porównaniu z rokiem ubiegłym. Około 317 milionów dolarów z tej kwoty ma trafić do Instytutu Rozwoju Internetu, jednego z głównych narzędzi Kremla do produkcji propagandy skierowanej szczególnie wobec młodzieży. W skali globalnej Federacja Rosyjska wydaje rocznie mniej więcej 1,1 miliarda Dolarów na media rozprowadzające dezinformację skierowaną poza granice kraju. Stanowi to znaczącą część budżetu obronnego Rosji, przy czym trzeba pamiętać, że bezpośrednie działania wojenne pochłaniają znacznie większe sumy, ale rola propagandy w strategii militarnej Kremla jest kluczowa. Polska podejmuje działania mające na celu zwalczanie rosyjskiej dezinformacji, choć pracownicy zajmujący się tym problemem wskazują na brak koordynacji, systemowości i dostatecznych zasobów. Ministerstwo Cyfryzacji oraz Naukowa i Akademicka Sieć Komputerowa NASK realizują kampanie edukacyjne skierowane do polskiego społeczeństwa w celu podniesienia świadomości na temat zagrożeń związanych z dezinformacją. Strona www.nask.pl/dezinfo zawiera praktyczne wskazówki, jak rozpoznawać fałszywe informacje, analizować ich źródła i zgłaszać je do odpowiednich instytucji. Ośrodek Analizy Dezinformacji NASK monitoruje polską infosferę pod kątem bezpieczeństwa, identyfikując i analizując treści wyraźnie dezinformacyjne. Instytut wdrażał również kampanię społeczną o nazwie Nie bądź internetowym trolem, która poprzez dialogi trolli obrazuje mechanizmy i cele dezinformacji, zachęcając do świadomego ograniczania jej rozpowszechniania. Jednak raport Komisji do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich i Białoruskich ujawnił poważne braki w działaniach polskich władz. Przeciwdziałanie zagrożeniom dezinformacyjnym pochodzącym ze strony Rosji i Białorusi było niewystarczające, doraźne, niespójne, nierzadko pozorowane. Nie miało charakteru długofalowego i systemowego. Komisja ustaliła, że władze państwowe posiadały informacje dotyczące osób i instytucji szerzących prorosyjską dezinformację, jednak niezwykle rzadko podejmowano wobec nich działania. Takie zaniedbania osłabiały zdolności kraju do rozpoznawania i neutralizowania zagrożeń informacyjnych. Walka z dezinformacją jest wyzwaniem nie tylko dla instytucji państwowych, lecz także dla całego społeczeństwa. Jednym z głównych problemów jest rosnąca liczba osób, dla których media społecznościowe są głównym źródłem informacji. Badania przeprowadzone przez ekspertów pokazują, że szczególnie na platformie Telegram, używanej głównie w krajach postsowieckich, obserwuje się rosnące zainteresowanie treściami prokremlowskimi. Dla wielu osób Telegram stanowi źródło tego, co postrzegane jest jako informacje z pierwszej ręki, podczas gdy materiały publikowane tam pochodzą z rosyjskich fabryk trolli i służb specjalnych. Innym wyzwaniem jest zjawisko znane jako nadmiar informacji. Dzisiejsze społeczeństwo jest bombardowane taką ilością bitów informacyjnych każdego dnia, że ludzie nie dysponują wystarczającymi zdolnościami poznawczymi, aby wszystko to przetworzyć i ocenić. W takich warunkach, gdy osoba napotka fałszywą informację podaną w sposób przemyślany i skoordynowany, która ponadto trafia do jej emocjonalnych punktów wrażliwości, istnieje wysokie ryzyko, że uwierzy w nią. Podatność społeczeństwa na dezinformację zmienia się również na przestrzeni czasu. Eksperci wskazują, że w ostatnich latach obserwuje się zaostrzenie tego problemu, ponieważ rosyjskie aparaty propagandowe coraz lepiej rozumieją psychologiczne mechanizmy, które sprawiają, że dezinformacja jest skuteczna.
Jednocześnie rozwój sztucznej inteligencji i technologii deepfake stanowi przyszłe zagrożenie, ponieważ będzie możliwe generowanie wysoce wiarygodnych fałszywych materiałów wideo, które niemal niemożliwe będzie odróżnić od oryginałów. Rozumienie rosyjskich operacji dezinformacyjnych jest kluczowe dla zrozumienia szerszego zagrożenia, jakie stanowi tzw. hybrydowa forma działań Rosji wobec krajów Zachodu. Dezinformacja nie jest działaniem izolowanym, lecz elementem kompleksowej strategii wojskowej, która obejmuje także bezpośrednie operacje militarne, cyberataki i destabilizacyjne działania na terenie krajów celu. Biorąc pod uwagę obecne trendy i rosnące zasoby przeznaczane przez Federację Rosyjską na operacje dezinformacyjne, można spodziewać się, że zagrożenie to będzie się nasilać w nadchodzących latach. Jednocześnie istnieje znaczna szansa na zwiększenie odporności społeczeństwa polskiego na manipulacje dezinformacyjne poprzez edukację medialną i zwiększenie świadomości zagrożeń. Jednak potrzebne są bardziej kompleksowe, długofalowe i skoordynowane działania angażujące instytucje państwowe, media, środowisko naukowe i organizacje pozarządowe. Polska musi również wzmocnić zdolności instytucjonalne do monitorowania, analizowania i reagowania na zagrożenia dezinformacyjne. Brak centralnej struktury koordynującej działania w tym obszarze stanowi znaczącą słabość. Niezbędne jest również zwiększenie współpracy międzynarodowej z sojusznikami, szczególnie z Wielką Brytanią, która również prowadzi intensywne badania nad rosyjskimi operacjami dezinformacyjnymi. Polska jako demokratyczne zachodnie państwo musi być przygotowana na wyzwanie, które stanowi nie tylko tradycyjna groźba militarna, lecz także coraz bardziej zaawansowana i subtelna wojna toczona w sferze informacji, emocji i percepcji rzeczywistości.